Skrzyżowanie ulic Chełmińskiej i Legionów w Toruniu jest również skrzyżowaniem kolizyjnym. Będziemy na nim skręcać w lewo. Zajmujemy pas do skrętu w lewo. Mamy czerwone światło. Mamy zielone. Podjeżdżamy do środka skrzyżowania. Nie musimy się spieszyć, są tam 4 samochody. Podjeżdżamy na jedynce bardzo wolno. Przepuszczamy samochody z przeciwka. Mamy wolne, skręcamy za podwójną ciągłą i jeszcze uważamy, czy nie przechodzi jakiś pieszy. Możemy jechać.